Wyjechałeś z gorącej Kalifornii, by zamieszkać w Chicago i stworzyć tu inicjatywę, jakiej jeszcze nie było, Polish American Actors Theatre. Po co ci to, chłopie?
Właśnie tak czasami się zastanawiam, ale jak oglądam, to jest bardzo interesujące. Po co mi to? I ci powiem tak naprawdę, dla mnie to nie jest to za bardzo potrzebne na tyle, jak dla aktorów tutaj. To zrobiłem tylko dlatego, że chcę pomóc aktorom tu. Ja mieszkam w Teksasie, Austin, mam dom i mam mieszkanie w Palm Beach i mam mieszkanie tu. Ale chcę pomóc tym aktorom, których wszyscy traktują tu jak śmieci, wiesz? Jak byłem w tamtym roku i Ala Szymankiewicz umierała, aktorka w Chicago, o której pewnie nikt nie wie, że istniała przez 20 lat, występowała, oddała serce i na dzisiaj nikt nie wie. I ona mi prosiła, żeby tu przyjechać. Ja mówię, wiesz co, ja tu coś zrobię, ja nie wiem, na ile będę mieć czasu, ale przyjadę na rok i zrobię. I mi było szkoda tej kobiety, aktorki, która oddała tyle lat w tym sytuacji, w tym społeczeństwie, który nikt jej nie docenił. Ja mówię, zrobię to dla kogoś, co warto. I to tyle jestem tutaj, zrobię kilka sztuk i wyjadę albo wrócę, zobaczę. Ale jestem w sytuacji w swoim życiu, że mogę sobie na to pozwolić. Ale to było wstrząsające, żeby aktorka klasy Ali Szymankiewicz, która była świetną aktorką, była tak traktowana, tu nie było platformy dla aktora, który jest profesjonalnym aktorem i mógłby występować dla publiczności. I myślę, że to było najważniejszą motywacją moją, żeby założyć w Chicago Polish American Actors Theatre. Ala w tej chwili nie żyje.
Mariuszu, ile ty masz wzrostu?
1,78 m.
Bo ja się zastanawiam, jak w tym chyba niewielkim wzroście, albo średnim, jeżeli chodzi o mężczyznę, mieści się tyle empatii.
Empatia to jest bardzo interesujące słowo i nie wiem, czy potrafię na to odpowiedzieć.
Bo ty postanowiłeś uderzyć pięścią w stół i zająć się polskimi aktorami, którzy nie tylko według ciebie, ale także według mnie przez wiele lat nie byli doceniani.
To znaczy, ja myślę, tu w Chicago aktor jest traktowany na poziomie niczego. Nie ma szacunku do niego, w związku z tym aktor nie ma szacunku do siebie i to wszystko się kręci w bardzo trudnym jakimś takim kole, 22 to się nazywa.
Wiesz, no, ale ja się zastanawiam, z czego to wynika. Czy Polonia amerykańska, ta chicagowska, nie jest gotowa na to, by aktorów doceniać? Nie jest gotowa na to, by odbierać sztukę, odbierać teatr, czy po prostu się na tym teatrze Polonia chicagowska nie zna?
Ja nie myślę, że to jest problem Polonii chicagowskiej, ja myślę, że to jest problem świadomości aktorów, którzy muszą dorosnąć do momentu, kiedy zdają sobie sprawę, że są aktorami, podejmują się odpowiedzialności tego, żeby być aktorami, też muszą zwiększyć swoje możliwości aktorskie, w związku z czym muszą pójść do innych szkół i uczyć się aktorstwa od Amerykanów, żeby zrozumieli, jaka odpowiedzialność na aktorze jest.
Ja nie myślę, że do tej pory tu Polacy wychodzili dalej niż tylko do polskich nauczycieli, którzy uczyli ich na aktorstwa. A to nie, a myślę, tak jak pracowałem w Los Angeles czy w Nowym Jorku pracuję, tam studiują z ludźmi, którzy coaching robią dla aktora. Reżyser nie jest od coachingu, profesor jest od uczenia i wtedy aktor ma poczucie pewności, ma poczucie szacunku do swojego zawodu, w związku z czym masz poczucie szacunku do mnie, do reżysera, do pisarza, do pani od kostiumów i do wszystkich innych. Jeśli to nie jest wyłożone, przedstawione, na czym polega zawód aktora, to tak wszyscy się szukają i ganiają i udowadniają. To jest bardzo ważne, żeby to poregulować.
A na czym polega zawód aktora?
Ja myślę, najważniejszą rzeczą zawód aktora jest mieć dobrze wyćwiczoną pamięć. Musi pamiętać tekst. To jest początek. Musi umieć wyglądać, stać, prezentować się, musi umieć zapanować nad swoimi emocjami, musi potrafić stworzyć charakter i włożyć emocje, które są w tym charakterze ważne. Tego nie można zrobić, jeśli aktor nie ma szacunku do siebie i nie wie, że jest aktorem. I tu właśnie widzę to i to jest chyba główny problem z aktorami w Chicago i artystami stąd, że nie mogą wyjść dalej. Oni nie wiedzą tak naprawdę, po co oni to robią. A może to robią dzisiaj, jutro, a może za tydzień.
Wiesz co, bo z tego, co ty mówisz, to obraz chicagowskiego aktora jawi mi się jako obraz takiej życiowej pierdoły.
Ja myślę, że coś w tym jest. Ja tego nie powiedziałem, ale pewnie coś w tym jest. Szuka się. A że nie był, nie wziął coachingu, nie przyszedł na lekcję do coacha, który uczy aktora. Co to znaczy aktor? To on nie wie, on tak się szuka i on cały czas udowadnia coś. A aktorstwo jest bardzo proste. A jeśli jak ktoś ma talent, to jest wspaniałe. Ale aktor musi wiedzieć, co musi robić. Nie może robić wszystkiego. Musi pamiętać rolę, poznać, jak ma podchodzić do ubierania się w charakter, no budować charakter swój.
Wiesz co, upraszczając, myślę sobie, że Polish American Actors Theatre to chęć nakłonienia i nakłonienia aktorów polskich w Chicago do tego, żeby wyszli z małych scen, upraszczając, żeby przestali grać w jasełkach, a zaczęli grać na dużej scenie.
Ja myślę, że powiem ci jedną rzecz, to jest bardzo złe określenie duża scena, bo co to znaczy duża scena? Jeśli wychodzi Barbara Streisand w rogu tej sceny, to jest od razu, nie, to jest wielka scena.
To cały czas jest to Barbara Streisand.
Aktor musi być aktorem. Scena nie określa aktora, tylko aktor określa scenę. Jeśli aktor wie, co robi, to on gdziekolwiek jest, to jest aktorem. Jak byłem w Nowym Jorku, miałem przyjemność pracować z Lizą Minnelli. I proszę pana, gdzie nie wychodzisz Liza, jak była Lizą Minnelli, nie tą panią Lizą Minnelli, to ona jest gwiazdą. I każdy wie, kto jest Liza Minnelli. Tak samo jak aktor musi wiedzieć, ja nie jestem panią, co będę próbować, czy panem, ja jestem aktorem. W momencie, kiedy jesteś aktorem, musisz być aktorem. Kiedy jesteś osobą, to musisz być osobą. No niektóre rzeczy muszą być zrozumiałe przez ciebie, bo jeśli aktor tego nie rozumie, to już nikt nie będzie rozumiał.
A jak zrobić z aktora gwiazdę?
Bardzo dużo elementów na to wpływa i myślę, że to bardzo dużo elementów.
A gdybyś tak procentowo spojrzał na aktorów globalnie, nie tylko w Chicago, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale na całym świecie, to ilu ze znanych aktorów, których znasz ty, których znam ja, których znają widzowie Ameryki po polsku, to tak naprawdę gwiazdy, o których możemy powiedzieć, że to prawdziwe gwiazdy i na ich widok prywatnie opadłyby nam kopary?
Ja nie wiem, co to znaczy opadną kopary, co to znaczy gwiazda. Jak jedna rzecz wiem na pewno. Jeśli w przedstawieniu, czy w telewizyjnym, czy w jakimkolwiek masz gwiazdę, to wiesz, że masz gwiazdę. Gwiazda określa poziom całego przedsięwzięcia. Dlatego one są tak bardzo ważne.
Czyli słowa gwiazda, określenia gwiazda nie da się po prostu zdefiniować. Nie ma definicji, która w 2019 roku określałaby gwiazdę. Gwiazdy się po prostu czuje.
Ja ci powiem jedną rzecz, jak idziesz po ulicy i widzisz wiele kobiet i one przechodzą i patrzysz na jedną tylko, a 10 poszło, ta ma coś z tego elementu. To w tym kierunku musimy się oglądać, żeby był ten element gwiazdy.